W naszym sklepie nadal trwa sezon na sukienki komunijne. Przygotowaliśmy dla Was kilka nowych propozycji. Pierwsza, spójrzcie tylko na ten przepiękny, błękitny kolor. Z przodu falbanka, kwiat, materiał jest bardzo miękki. Kolor jeszcze mamy jeden, przepiękna, klasyczna biel. Rozmiary od dziewięćdziesięciu ośmiu do stu sześćdziesięciu czterech, cena siedemdziesiąt dziewięć złotych. Następna sukieneczka na dole z bombką, paseczek w pasie, różyczka i rękawki, bombki. Cena siedemdziesiąt dziewięć złotych, rozmiary od dziewięćdziesięciu ośmiu do stu sześćdziesięciu czterech, kolor biały i różowy. I na koniec taka przepiękna sukienka. Na górze mamy kwiaty, przewiązywana w pasie wstążeczką i na dole tiul. Rękawki wykończone, biała i różowa. Cena osiemdziesiąt dziewięć złotych, rozmiary od stu dwudziestu ośmiu do stu pięćdziesięciu dwóch. Zamawiamy poprzez link umieszczony w komentarzu, bądź piszcie do nas na priv. Zapraszamy!